Siema ludzie i ludziska. Zaczynam swoją przygodę z CROSSOUT. Właśnie nie zacząłem teraz, bo już wcześniej grałem, żeby zapoznać się z tą grą, żeby teraz nie lamić i się nie zastanawiać nad pewnymi rzeczami. Znaczy, no i tak lamię. I się wkurzam śmierznie. Także zdążyłem już na tyle tą grę pełną, że postanowiłem sobie... Znaczy, o, mam swój garaż. To dzisiaj zbudowałem, zamierzam to wypróbować. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, chociaż nie wróżę temu przyszłości. Tu mamy frakcję engineersów, którymi grałem. Tych mamy, lunatyków. Prawdopodobnie to są jacyś psychole. To to odkrywcy, czyli tacy. Hmm, nie odkrywcy, tylko... Nie, bez kitu, o, dobrze powiedziałem, odkrywcy. Tu są, yy, którzy zwiedzają pustkowia, a ci nomadzi. I z tego co widzę, to lubią eksplorować nieznane tereny. No i ostatnie, które są zablokowane, to są jacyś uuu, Steppen Wolves. Samotne wilki, czyżby? Jakie oni to maszynki mają? Też chcę tym pojeździć. Pokaż mi to. Test drive. <clears throat> Zajebiste to jest. Chcę to. Woda, ale podejrzewam, że to będzie masakra, żeby to zrobić. Odciągnijcie. Walcie w niego face to face. No, nic nie ginę? Hmm, nie potrafi jakoś <laughs> konkretnych obrażeń zadać. Wow. Finally. No, no ale cóż, części do tego są drogie. Sprawdzałem na markecie. Ech, nie wróżę temu przyszłości. Muszę trochę teraz pograć, żeby... Muszę teraz trochę pograć, żeby zdobyć złom i móc sprzedać, zrobić złoto. Bo ktoś sobie wymyśli, że workbencha na te rzadkie części trzeba opłacać. Także thanks for that.
Ej, gdzie są wszyscy? Ja gram sam? Gdzie oni pojechali? Jakimś, jakimś cudem wygraliśmy, okej, nie kłócę się. Mnie, mnie to zadowala. Ale, uuu. Reputation czterdzieści dziewięć. Tyle mi reputation wpadło, że uhuhu. Normalnie rządzę. Battle begins. Nie jestem zadowolony tą rundą. A czemu mnie wywaliło z tamten? Z tamtej? <clears throat> Tak się zastanawiam szczerze. Wow, czemu mi bijecie? Co ja wam zrobiłem? Chcę uzbierać na... na swój weapon cooler. O tak, o tak, o tak, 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 tak. Czemu ja swojego strzeliłem?
Jak widać, dałem trochę rady. <laughs> Trochę. To była żenada. No ale jakieś tam uszkodzenia zadałem. Jakby nie patrzył. Ten rapier mnie interesuje. Ciekawy on jest. Przyznam, że naprawdę ciekawy. Jeszcze do tego ten weapon cooler to. I będzie nieźle. To ma ten weapon cooler. <clears throat> Co tu się dzieje? No to ee. Grajcie coś. O tak, o tak, o tak, tłucz go, tłucz go. Lej go, lej go, lej go. No. Co? No nie. Łe. O kurde, z takiego powodu żeśmy przegrali. Uuu. No, nie chcę do garażu. O, co to jest? Reputacja u tych mi wzrosła. I want to match begin. Co tu się dzieje? Dwa, dwa, siedem, trzy. A ja ile mam? Dwa i pół. Jakimś cudem mam.
Nie poddałem się. Jednak ten... To działo nie jest moim sprzymierzeńcem. A, ma, a ten ma weapon cooler. No to nieźle. O, zajmujemy ich bazę. Jak miło. Nie gadaj, że on wygra. Dawaj, ziomuś, dawaj. Patrz, jedzie na ciebie, goń. Goń. O kurde, ale mu przywalił. Dwa różowe auta się spotkały. Pinkie Pie ze swoją starszą siostrą. Psychodeliczną siostrą, której nikt nie znał. Wolał o tym nie wspominać. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Nie chcę tego. Pik. Wąt z mojej ziemi. Nie chcę tą grać. Nie podobają mi się jednak działa. A, miałem wejść w tu. W market. Wektor sto pięćdziesiąt trzy złota. Frakcje. Nie, nie chcę tych. Inżynier. osiem za osiemnaście pięćdziesiąt mogę wynająć workbencha i zrobię sobie to. Weapon cooler jeden punkt zużywa. Rapier zużywa pięć punktów. sto jedenaście. tysiąc sto dziesięć. Nie wezmę tego rapiera. On, się, on te pączny jestem będzie rozwalał. No. To, to bierzemy się do roboty. Ten normalnym pojazdem. W sensie normalnym. Moim. Nie. Nie. Tak. Małe kompaktowe autko.
No i tym będę mógł, mógł coś tutaj zdziałać. No odejdź z, ode mnie z tymi kolcami. Patrz, już, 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 pa, jakie głupie, jakie głupie masz. Żryją. A patrz, jak się schował, patrz, jaki bystrzach. Chodź tu. Wow. What just happened? Ten jest ciekawy. Taki mini czołg. Ten jak się dał dobić. Tak, bo miał na bank te beczki. Hmm. Dawajcie mi jakąś dobrą rundę. Czy ja tak wiele wymagam? Samochód ciekawym chodzi. Wow. Co on tu ma? Co to jest? Co to było? Fajną to miał. Też chcę takie. No nie. One Punch Man. Uuu, tak. Cóż za ilość punktów mi wpłynęły znowu. Moja reputation wzrosła. Na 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 na. A są. Kurde, już myślałem, że to nikt nade mną być.
O Jezu, o Jezu. <laughs> Sorry, sorry, ziomuś, przepraszam cię. Już się leją i to beze mnie. Patrz, kto mnie strzela. Który, kurde, gnida mnie strzela. O, patrz, jak się przydarli. Hej, co się o mnie kłócicie? Co ty wózkiem golfowym jedziesz? To wygląda jak wózek golfowy. Gin! Jeden karabin mi został i nic z tego. <clears throat> Ty, w sumie to jest dobry pomysł. Ty, koleś, masz dobry pomysł. Ja tak zrobię. Trzeba go przezbroić w grę. Nie.